Dzień dobry Państwu. Witam mojego gościa, pan Wojciech Ślusarczyk, radny Rady Powiatu Radomszczańskiego, Polskie Stronnictwo Ludowe. Witam pana, dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Zwrócę się do pana teraz bardziej jako do szefa struktur PSL-u w Przedborzu. Proszę mi powiedzieć, w jakich kategoriach ocenia pan porażkę PSL-u w ostatnich wyborach prezydenckich?
No ja oceniam to w kategoriach porażek dosyć dotkliwych. My mieliśmy bardzo rozbudzone nadzieje.
Mhm.
Był taki okres w kampanii, kiedy kandydowała pani Kidawa-Błońska i wtedy notowania naszego kandydata, pana Władysława Kosiniaka-Kamysza, były bardzo wysokie. Były takie notowania, w których on plasował się na drugim miejscu i wydawało się, że ma realne szanse wejścia do drugiej tury. W momencie, kiedy Platforma zmieniła kandydata, no stało się to, co się stało i no niestety, ale nasz kandydat, jak się okazało, został zmarginalizowany. Ja powiem szczerze, że w najgorszym scenariuszu nie przypuszczałem, że to będzie poparcie lekko powyżej 2%. W mojej ocenie ten kandydat zasługiwał minimum na 8% poparcie. Ja znam osobiście pana Władysława, kolegę Władysława Kosiniaka-Kamysza i wiem, że jest to porządny człowiek. Był to w mojej ocenie najbardziej merytoryczny kandydat na prezydenta.
Ale powiedział pan, że był najlepszy kandydat, że uczciwy, ale to może za mało w polityce. Moim zdaniem, czy to nie było tak, że Kosiniak-Kamysz był za mało wyrazistym kandydatem na prezydenta i odnoszę takie wrażenie, jakby chciał, no, użyję takiego określenia niezbyt popularnego, każdemu dogodzić.
Panie redaktorze, no jeżeli aspiruje się politycznie do zagospodarowania centrum sceny politycznej w Polsce, trzeba mieć poglądy dosyć umiarkowane. Rzeczywiście Polskie Stronnictwo Ludowe, nowe Polskie Stronnictwo Ludowe, bo tak się w tej chwili mówi o partii, w której jestem, ma aspiracje bycia partią raz ogólnonarodową, dwa rzeczywiście partią centrową.
Mhm.
Ja powiem szczerze, że mnie ten układ bardzo odpowiada. Ja generalnie uważam, że Polskie Stronnictwo Ludowe powinno wyraźnie zmierzać w chwili obecnej w kierunku partii chadeckiej. No ja mam takie poglądy, stąd utożsamiam się.
Mhm. Dobrze, czy PSL już ten radomszczański PSL otrząsnął się z tej porażki, bo odczuwam takie wrażenie, że chyba nie, bo do tej pory nie udało mi się skontaktować i nie odpowiada na moje telefony szef struktur powiatowych Dionizy Łysik.
Odnoszę takie wrażenie, że nadal jest jakaś trauma w całym ugrupowaniu w PSL-u.
Panie redaktorze, trudno mi jest wyrokować coś na ten temat i otrząsania się z traumy radomszczańskiego PSL-u z tego względu, że jakieś półtora roku temu zrezygnowałem z pracy w zarządzie powiatowym PSL.
Mhm.
Cały czas jestem szefem struktur przedborskich. Oczywiście to odczucie porażki w całym PSL-u z pewnością było. Zresztą proszę zauważyć, jaka była reakcja naszego szefa, prezesa Władka Kosiniaka-Kamysza. No on też musiał wziąć urlop, musiał sobie poukładać pewne rzeczy. Takiego wyniku nikt się nie spodziewał.
A nie obawia się pan, że to może być taki powolny, ale zmierzch Polskiego Stronnictwa Ludowego? Mówię to w kontekście przegranej, a zarazem wygranej Rafała Trzaskowskiego, który miał bardzo krótki okres czasu, a na którego oddało 10 milionów ludzi w Polsce głosów. Czy on w pewnym stopniu nie zagospodaruje teraz elektoratu PSL-u, który no jakby nie było, nie ma co zaoferować, nie wiem, tak, to jest moje zdanie, ludziom młodym, takim koło 40 lat.
Panie redaktorze, zmierzch PSL-u to jest hasło, z którym ja się spotykam co najmniej od kilkunastu lat. Po każdych praktycznie rzecz biorąc wyborach, oprócz kilku wyborów rzeczywiście samorządowych, w których poradziliśmy sobie nadzwyczaj świetnie,
Ale ta porażka była sromotna, przyzna pan.
proszę zauważyć, że jak ja pamiętam, to od czasu prezesa Kalinowskiego wszyscy kandydaci Polskiego Stronnictwa Ludowego w wyborach niestety oscylowali w granicach 2%, ale potem nie przekładało się to na żadną klęskę, jeżeli chodzi o kwestie wyborów parlamentarnych czy samorządowych. Czy my nie mamy nic do zaoferowania młodym ludziom? Mamy, panie redaktorze. Tylko program Polskiego Stronnictwa Ludowego jest programem poważnym, który wymaga poświęcenia niestety sporego czasu. Każdy może tam znaleźć coś dla siebie. Były omawiane w naszym programie regulowane są między innymi kwestie związane z mieszkaniami dla osób młodych, tylko nikt tego programu nie czyta. Ja mam nadzieję, że teraz,
Ale ci młodzi podczas tych wyborów prezydenckich, ci młodzi w waszym programie tak naprawdę nic dla siebie ciekawego nie znaleźli.
bo nie chcieli.
O tym świadczy wynik.
Bo nie chcieli. Proszę zauważyć, że w Polsce, jeżeli chodzi o wybory, niestety w dalszym ciągu odgrywają rolę emocje, a nie kwestie merytoryczne. Nikt nie czyta programów, ludzie żyją po prostu emocjami i na podstawie tych emocji głosują. Proszę zauważyć, poprzednie wybory parlamentarne to był Kukiz 15, prawda, który zagospodarował cały szereg młodych ludzi. No, bo to było coś nowego. W chwili obecnej właściwie rzecz biorąc, dwie osoby rzeczywiście w początkowej fazie kampanii wyborczej zagospodarowały ludzi młodych. To ja mam na myśli tutaj pana Hołownię i pana Bosaka, a później oczywiście pan Trzaskowski, który przyszedł również, część tego młodego elektoratu zagospodarował. Tylko proszę zauważyć, że 10 milionów ludzi, którzy głosowali na pana Rafała Trzaskowskiego, to nie jest elektorat bezpośredni pana Rafała Trzaskowskiego i nie jest to elektorat Platformy Obywatelskiej. To również w tym były elektoraty Hołowni, w mniejszym stopniu Bosaka, prawie 70-75% Kosiniaka-Kamysza, Biedronia, więc to nie jest aż taka duża ilość.
PSL-u.
I ja powiem szczerze, że ja nigdy nie byłem przeciwnikiem Platformy Obywatelskiej. Ja w jakimś tam stopniu kibicuję i mam nadzieję, że uda się panu Trzaskowskiemu stworzyć partię na bazie Platformy Obywatelskiej, która w większym stopniu będzie spełniała oczekiwania ludzi. Ja również mam nadzieję, że jakąś tam część elektoratu zagospodaruje pan Hołownia, ale przede wszystkim mam nadzieję, że Władysławowi Kosiniakowi-Kamyszowi uda się zgromadzić wokół siebie jakąś taką, nie wiem, no 80% bazę, która pozwoli nam rzeczywiście stworzyć nowoczesną partię centrową, która zgromadzi od liberałów poprzez konserwatystów, tych, którzy popierają partię ludową, po prostu tych ludzi.
Jesteście teraz bardzo takim łakomym kąskiem, bo słychać komunikaty, że PSL jest kuszony stanowiskiem ministra rolnictwa, a to może zaważyć na większości w Senacie. Póki co słychać głosy członków PSL-u, że nie są zainteresowani, ale biorąc pod uwagę historię PSL-u, no to zawsze jakby nie było, to PSL był tym koalicjantem, co mu bardzo pasowało.
Ale proszę zauważyć, że od momentu, kiedy Prawo i Sprawiedliwość objęło rządy w Rzeczpospolitej, tej koalicji nie ma. Nam proponowano już wcześniej, to nie są pierwsze umizgi do PSL-u.
A teraz już po wyborze na prezydenta Andrzeja Dudy z powrotem temat wrócił.
Jednak PSL się nie ugiął. Tak, tylko z tego co ja wiem, to nie chodzi tylko i wyłącznie o senatorów PSL-u, ale również o innych senatorów Również są podchody w stosunku do pewnych osób z Platformy Obywatelskiej. Ja się wcale nie dziwię.
No kwestia, kto się skusi. Kwestia, kto się skusi.
Oczywiście ja powiem tak, że ja mam głęboką nadzieję, biorąc pod uwagę to, co się działo w polityce polskiej przez ostatnich parę lat i te bezpardonowe ataki, które miały miejsce na Polskie Stronnictwo Ludowe, że członkowie Polskiego Stronnictwa Ludowego nie dadzą się skusić i będą jednak pamiętali o tych realiach politycznych ostatnich kilku lat.
Niech pan mi powie na zakończenie rozmowy, jeszcze nasunęło mi się takie pytanie. Powiedział pan, że jest młodzież zainteresowana pracą w Polskim Stronnictwie Ludowym. A jak wygląda młodzieżówka na przykład PSL-u w Przedborzu? Bo pan jest tam szefem w Przedborzu. Czy jest jakaś młodzieżówka, czy nie ma? Czy to jest na szczeblu powiatowym?
Już panu mówię, jeżeli chodzi o zachęcenie młodych ludzi do pracy w konkretnej partii politycznej, jest to bardzo ciężko. To jest raczej w większych środowiskach, w dużych miastach młodzież bardziej się do tego garnie. Jeżeli chodzi o takie środowiska jak nasze, jest z tym bardzo ciężko. Mnie udało się stworzyć Forum Młodych Ludowców w Przedborzu jakieś 10 lat temu. No ale niestety, jak to zwykle bywa, w takich środowiskach jak Przedbórz ludzie wybierają większe miasta. Było tak, że część osób poszła na studia, część osób wyjechała za pracą, nie wróciła już do Przedborza. W związku z tym ta młodzieżówka mi się rozleciała. Z tych 10 czy 11 osób, które zapisały się wtedy do Forum Młodych Ludowców, została może trójka w chwili obecnej, zdaje się 3, 4 osoby.
Mhm.
A jeżeli chodzi o powiat, sytuacja jest bardzo podobna. Bardzo ciężko jest
Czyli
znaleźć młodych ludzi. Z tym, że panie redaktorze, jest istotna kwestia też taka. Gdyby Polskie Stronnictwo Ludowe współzarządzało Przedborzem, mielibyśmy pewnie troszkę większe możliwości. My w Przedborzu od kilkunastu lat jesteśmy w opozycji i powiem szczerze, że niewiele mamy do zaoferowania, a wie pan doskonale, w jakich realiach żyjemy i czasami potrzebna jest marchewka.
wie pan, że starzy Polacy mają takie powiedzenie, żeby babka miała wąsy, to byłby dziadek. A i kończąc tą rozmowę zapytam, dla PSL-u zaświeci jeszcze słońce? Bo teraz jest schowane za ciężkimi chmurami.
Mam taką głęboką nadzieję, że otrząśniemy się i że nadal będzie entuzjazm do pracy. Ja powiem tak, wie pan, jeżeli doły partyjne nie zaczną rzeczywiście ciężko pracować, to nie będzie takiej sytuacji, w której jeden tygrys pociągnie za sobą armię wyleniałych kocurów do zwycięstwa. To musi być tych tygrysów dużo, żeby ta armia miała szansę na zwycięstwo.
Dziękuję panu za rozmowę, dziękuję za skorzystanie z mojego zaproszenia.
Dziękuję również serdecznie. Do widzenia.
Do usłyszenia. Do widzenia.